Co pan kupił? Ile pan za to zapłacił?
Samochód marki Opel kupiony za 650 zł. Odpala, jeździ, skręca, hamuje. Proszę posłuchać, jak to brzmi. Od strzała na zimnym, popatrzcie. Jeździ przód. Popatrzcie. Tył.
Panie Michale, jaki on ma problem?
No jest za fajny. Byłoby trzeba coś tutaj chyba zepsuć.
Za fajny.
Chodź, to zepsujemy.
Może światło uświecimy, panie majster.
A powiem ci, zażygane jak...
Tak, tak.
O!
Tak, tak. Widać, skąd leci.
Nie.
Samochód został kupiony z wyrwanym wahaczem, co udało nam się naprawić.
I z chłodnicą, która była dobra.
I z rzekomo uszkodzoną chłodnicą, ponieważ tu ktoś kiedyś uderzył, ten zderzak był pęknięty, co już nam się udało zrobić. Z samochodu uciekała woda i to bardzo szybko i na dodatek myśleliśmy, bo wszystko było mokre, że to jest wina chłodnicy, ale to okazało się po wymianie chłodnicy, że nie było powodem, dla którego się to
Stary, ale tu jest cały kat.
wyciekło. No to jesteś zarobiony. Zobaczymy, czy jest pełny, jak wyciągniemy ten sondę lambda. Że może spadać śnieg. A jest tu w zbiorniczku woda? Zobacz. Czy wykapała już?
Empty.
No to trzeba dotankować. Bo wtedy jak było zatankowane, to leciało. A tu widać, że ktoś tu fachowo zrobił uszczelkę pod pokrywą. Ale cieknie.
Kaj.
Tu spod tej uszczelki. To w sumie nawet nie jest uszczelka, to jest chyba na masę sklejone, nie wiem. Ale ktoś tu tego nawalił. Nie, to najprawdopodobniej będzie nam lało stąd. A tu mamy pompę wody. Jest nawet syrena z alarmu. Dobra, to niech ona se odtaja. I tutaj mały przerywnik. Naprawiliśmy problem z wyciekiem. Wystarczyła ta wymiana chłodnicy. To, co myśleliśmy, że jest jakby dalej wyciekiem, no to była woda kapiąca z podszybia. Jak roztopił się cały śnieg, zagrzaliśmy samochód, to wszystkie wycieki ustały. A teraz krótka seria detailingu, czyli tanio i średnio. To nie jest poradnik, także proszę się tym nie sugerować. Efekt jest jaki widać. Zapraszam dalej do oglądania. Poszedł zapalnik.
Ja jeszcze wysiuszę.
A ja się wezmę tak, też robię.
W tamtą stronę.
O
kurde.
No ale fajny ten. Fajna szmata.
O kurde. Jaki piękny. Ja pierdzielę. Jak ja czerwię, nie?
Ładnie, tylko te smugi jeszcze ściągnij.
O kurde. Schodzi stary ten lakier. No. Jeszcze doklej.
Klej.
O. Kurde, ja cię kręcę. <laughs> Niesamowite.
Mogę?
Co?
Chciałbym sobie też zrobić fotkę.
Chwilę jeszcze tylko go trochę dotknę tutaj parę razy.
Dobra.
Niesamowite, naprawdę. No i chłopie, tak go umyjesz, wystarczy chłopie i to już wygląda jak złoto. Dobra, powiedz mi.
Jak oceniasz?
No stary mistrzostwo, no to jest plus 1000 chłopie złotych do sprzedaży. Czyli co, trochę tryskam.
Takie trochę za dużo, ale <laughs> okej.
Za dużo?
No to już musisz rozsmarować.
Dobra, to ja to rozsmaruję tak.
Staraj się nie wyjeżdżać na te...
Na co?
Na ranty. Na rantach uważaj na tych. Tutaj jak masz obłości, to musisz uważać, żeby nie przetrzeć do zera.
No.
Uważaj na lampę, uważaj na błotnik i uważaj tutaj, nie?
Aha.
Chwyć se na dwie, tak, rozsmaruj trochę.
Czyli tak, robię tak. No.
I chwyć se najlepiej jedną ręką tutaj.
No.
Dobra, no i tam możesz trzymać, możesz zablokować. Tylko staraj się nie odrywać, nie? Jak gasisz, to zostaw ją przyciśniętą.
Dobra.